Zapraszamy do recenzji słuchawek B T siedem Black od firmy Energy Sistem. Słuchawki B T siedem zapakowane są w ładnie wykonane pudełko. Na przedniej części możemy zobaczyć, jak wyglądają same słuchawki, ikonki informujące o wykorzystaniu technologii Bluetooth w wersji cztery zero oraz N F C. Producent informuje również o trzyletniej gwarancji na ten produkt. Te ikonki informują o odłączanym kablu mini jack, wbudowanym mikrofonie, kontroli połączeń oraz możliwości ich złożenia. Recenzowane słuchawki są w kolorze czarnym, aczkolwiek dostępne są też w kolorze białym. Na tylnej ściance producent podaje w kilku językach, niestety brak języka polskiego, kilka informacji o samym urządzeniu. Słuchawki te są kompatybilne z komputerami P C i Mac, tabletami, smartfonami i wspierają systemy operacyjne takie jak Windows, iOS, Android i BlackBerry. Dodatkowo na pudełku znajdziemy Q R code, który przeniesie nas na stronę producenta, gdzie znajdziemy więcej informacji o tym urządzeniu. Słuchawki B T siedem możemy przechowywać w dołączonym przez producenta etui wykonanego z usztywnionego materiału. Etui to zostało wyposażone w karabinek, dzięki któremu możemy przypiąć etui na przykład do plecaka. Dzięki takiej konstrukcji nie musimy się martwić, że się coś stanie z naszymi słuchawkami na przykład podczas transportu. Po rozpięciu etui możemy zobaczyć, że jest ono dość pojemne. Z jednej strony możemy przechowywać za siateczką kable, by nam nie latały, a z drugiej słuchawki. W etui znajdziemy broszurkę, z której możemy się dowiedzieć o innych produktach firmy Energy Sistem, pięć naklejek z logo firmy, które możemy przykleić gdziekolwiek chcemy. Podoba nam się wykorzystanie loga producenta w haśle I love music. Kartę gwarancyjną, z której możemy wyczytać, że producent daje trzydziestosześciomiesięczną gwarancję na produkt. W sytuacji, kiedy produkt posiada jakąś wadę, firma gwarantuje wymianę słuchawek w ciągu piętnastu dni od daty zakupu oraz instrukcję obsługi słuchawek wraz z danymi technicznymi w kilku językach. Kabel U S B micro U S B przeznaczony jest do ładowania akumulatorów, które znajdują się w słuchawkach i umożliwiają odtwarzanie muzyki do dwunastu godzin bez przerwy oraz do czterystu pięćdziesięciu godzin w trybie czuwania. Baterie mają pojemność czterysta miliamperów oraz kabel mini jack o długości stu dwudziestu centymetrów. Końcówki są pozłacane, co gwarantuje jeszcze lepszą jakość. Końcówki kabla ładnie się prezentują i są dobrze wykonane. Wpinanie i wypinanie ich nie stanowi problemu dzięki przedłużonej konstrukcji. Kabel jest płaski, dzięki czemu ma mniejszą tendencję do plątania się. Dobrze, przyjrzyjmy się więc samym słuchawkom. Wykonane są one z czarnego, błyszczącego plastiku i niestety lubią odciski palców. Design może się podobać, a same słuchawki prezentują się bardzo ładnie. Na prawej słuchawce mamy nazwę firmy Energy Sistem oraz logo N F C. Wystarczy przyłożyć w to miejsce telefon wyposażony w tę technologię, by połączyć urządzenia. Wszystkie elementy słuchawek są dobrze spasowane i słuchawki sprawiają wrażenie dobrze wykonanych. Na lewej słuchawce znajdziemy nazwę firmy oraz przycisk, który omówimy w dalszej części filmiku.
Słuchawki można dowolnie regulować i powinny pasować na każdą głowę. Mechanizm ma dobry skok i pozostaje na miejscu. Z tyłu lewej słuchawki mamy przycisk plus minus służący do regulacji głośności, natomiast z przodu przycisk służący do zmiany piosenek. Dodatkowo na tej słuchawce znajdziemy wejście micro U S B służące do ładowania słuchawek oraz wejście mini jack. Poduszki są miękkie i pomimo tego, że nie są duże, przykrywają całe ucho, izolując bardzo dobrze dźwięki zewnętrzne. Słuchawki trzymają się na głowie bardzo dobrze, nie spadają. Poduszka wykonana jest z gumy, bez jakiejś dodatkowej pianki w środku. Naszym zdaniem dodanie na przykład pianki zapewniłoby większy komfort podczas dłuższego korzystania ze słuchawek. B T siedem da się bardzo łatwo złożyć i zajmują one wtedy bardzo mało miejsca. Mechanizm odpowiedzialny za składanie jest dobrze wykonany i gwarantuje, że słuchawki się same przypadkiem nie złożą. Głośniki mają drobną regulację, a same słuchawki da się wyginać bez strachu, że się złamią. Przycisk na lewej słuchawce służy do włączenia słuchawek. Należy go wcisnąć i przytrzymać przez pięć sekund, by je włączyć. Dioda zapala się wtedy na niebiesko. Przytrzymując przycisk przez dziesięć sekund, słuchawki przechodzą w tryb łączenia i na przemian świeci się niebieska i czerwona dioda. Dodatkowo słuchawki informują nas głosowo w języku angielskim o wykonywanej czynności. Połączenie bezprzewodowe działa do dziesięciu metrów. Ostatnim elementem, o którym warto wspomnieć, jest wbudowany mikrofon z funkcją redukcji szumów. Niestety, podczas naszych testów wypadł trochę cicho. Przejdźmy w takim razie do jakości dźwięku. Jest ona naprawdę dobra, grają czysto, z mocnymi basami i dzięki temu, że słuchawki bardzo dobrze izolują od dźwięków zewnętrznych, nic nam nie przeszkadza podczas słuchania muzyki, za co dajemy dużego plusa. Dodatkowo, jeśli ktoś lubi słuchać muzyki bardzo głośno, to nie będzie zawiedziony. Podsumowując, jest to naprawdę bardzo dobry produkt w swoim przedziale cenowym. Są lekkie, słuchawki ważą tylko sto siedemdziesiąt sześć gram, o długim czasie odtwarzania muzyki i naprawdę dobrej jakości dźwięku oraz wykonania. Dziękujemy za uwagę, zapraszamy do komentowania i lajkowania. Pozdrawiamy!